Rady wchodzą trzy komisje. Komisja Spraw Gospodarczych, w skrócie Wam będę mówił, nie będę pełnych nazw, spraw społecznych i komisja rewizyjna. No i tutaj dokładnie w tym miejscu, gdzie koleżanka siedzi, to siedzi przewodniczący Rady Miejskiej, który przewodniczącym zadaniem Komisji Gospodarczej jest, są prace nad budżetem. Budżet to jest taka książeczka i w tej książeczce są zapisane wszystkie zadania naszego samorządu, naszej gminy i oczywiście środki finansowe, które na ten cel przeznaczamy. I jak wiecie, samej gminy, tu zacząłem Wam mówić o, o radnych. Powiem Wam też troszkę na temat naszych partnerów zagranicznych. Mamy podpisanych pięć umów partnerskich. Tu na tej ścianie właśnie widnieją te wszystkie kserokopie zawartych umów, no i herby miast otrzymywane tutaj z, przez gminę Węgorzewo. Kolejnym zadaniem naszej gminy to są, to są instytucje kultury. Takich instytucji kultury mamy dwie. Węgorzewskie Centrum Kultury, które zajmuje się organizacją szeroko dostępnych tutaj takich publicznych imprez, ale również takich zajęć dla dzieci i młodzieży na co dzień. Inwestycje dla młodzieży, no to myślę, że najfajniejsza rzecz to będzie rewitaliz- drugi etap rewitalizacji Parku Helwinga, czyli te prace, które w tej chwili, jak ktoś z Was jedzie na, idzie na stację benzynową zatankować jakiś pojazd, to to, co widać tam z tyłu. I w ramach tego drugiego etapu tam będzie taka część bardziej sportowo-turystyczna, tak jak pierwsza część parku jest taka bardziej spacerowa, ta druga część będzie bardziej taka służąca aktywnemu wypoczynkowi. Pytania do radnych, no to tutaj o, w tym gabinecie przyjmuje przewodniczący Rady Tomasz Wierzchowski i przyjmuje pierwszy i piąty poniedziałek w godzinach od piętnastej do szesnastej trzydzieści. Pomieszczeniem sali ślubów Urzędu Stanu Cywilnego. No tutaj już w tej chwili jest dużo mniej pracy od czasu, kiedy mamy śluby konkordatowe, czyli po prostu w tej chwili kiedyś było tak, że ślub brało się zarówno w urzędzie, jak i później w kościele. Natomiast w tej chwili, jeżeli ktoś decyduje się na ślub kościelny, to już tutaj nie musi, nie musi yy, załatwiać żadnych formalności, wszystko już jest załatwiane w jednym miejscu, dlatego mówię, że mamy trochę różnych trofeów sportowych z ostatni, w ostatnich latach się zebrało, uczestniczymy w różnych rozgrywkach.